Piknik, który odbył się w Tyliczu trzydziestego lipca, odbył się w ramach projektu Z książką w plecaku. Jest on realizowany z programu Partnerstwo dla książki. Dofinansowany jest ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego pochodzących z Funduszu Promocji Kultury. Nie odbyłby się ten piknik również bez wsparcia wielu partnerów i wielu firm, które nam w tym pomogły. I z tego miejsca pragniemy bardzo serdecznie podziękować Placówce Wsparcia Dziennego w Krynicy-Zdroju, pani Dominice Sobczak, Placówce Wsparcia Dziennego w Tyliczu, MOSiR w Krynicy-Zdroju, Stowarzyszeniu Miłośników Małej Ojczyzny Berest. Dziękujemy także Kole Gospodyń Wiejskich, z którego panie upiekły przepyszne gofry dla uczestników dzisiejszego pikniku. W Muzeum Dziejów Tylicza dzieci mogły dowiedzieć się bardzo dużo na temat historii. Dziękujemy także strażakom z O S P Tylicz, którzy uczyli dzieci pierwszej pomocy i czuwali nad bezpieczeństwem imprezy. Firmom Inex, Muszynianka oraz Uzdrowisko Krynica Żegiestów bardzo dziękujemy za przekazanie wody mineralnej, która też się przyczyniła do świetnej zabawy i przede wszystkim zdrowszego przedpołudnia.